Graf mnie znominował w GeoGuessrze, żeby zrobić jak najwięcej pinpointów na mapie Balanced Poland.
I również Geomex chciałbym, żeby spróbował swoich sił. I jak i również Jan Seweryn, jeden z lepszych graczy na mapie Polski, i Tomas Idermit. To są moje nominacje.
Z racji z tego, że jestem z Polski beznadziejny, stwierdziłem, że to będzie totalna kompromitacja i nic mi się nie uda. Jednak stwierdziłem, że i tak przyjmę te wyzwanie. Początkowo, żeby się rozgrzać, musiałem sobie częściowo poprzypominać powiaty, przez co rozegrałem quiz. Jak widać, wynik nie jest imponujący, 181 powiatów, ale pominąłem trochę bardzo oczywistych powiatów, na przykład jak powiat cieszyński, więc myślę, że na tą chwilę znam mniej więcej 200 powiatów. Zobaczymy, czy to wystarczy, żeby szybko pinpointować na mapie Polska. Nominuję Filipa, który nawet nie ma konta pro i kogokolwiek z mojej klasy, który już pro ma przeze mnie. No to co, proste zasady, pół godziny i zobaczymy, ile mi wyjdzie. Jak będzie jakiś rural, to od razu skip, nie ma co. Wydaje mi się, że jest potencjał, szczególnie z tym. Oho. Mamy miejscowość i miejscowość nazywa się Ełk. Dobra. No to mamy już dużo informacji. Od północy się kończy. Czy to może być tutaj? To byłoby to skrzyżowanie. Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Jest Ełków, dobra, czyli to było tu. I teraz się jedzie tą drogą do końca. Nie, chyba tutaj robimy zakręt. A jest zakręt. I teraz tak. Ełków, czy to jest bajeczna, by pasowało? No taka dosyć wiejska. Może być tu Szamanowa. No, Szamanowa by pasowała. Tak jest, 18 metrów. I mamy rondo, więc jest znowu bardzo dobrze. Ulica Wieluńska, Kłobuck. Nie wiem, gdzie jest Kłobuck, wiem, gdzie jest Wieluń. Może to jest niedaleko Wielunia, mam nadzieję. 4, 8, 7, 4, 9. Jest Kłobuck, dobra, nice. Jest jakieś rondo. I to może być nawet to rondo. A, tutaj mamy... Jest polo. Czy jest tu polo? Nie widzę tu pola. To jest droga 492, więc to nie będzie ta. To jest tu. I mamy dużo lepszą lokację. Teraz tak. Powstańców, a nie. Okej, Jagiellońska tam jest napisane. Ta, Jagiellońska. Lub.
Centrum Kultury Katowice. No ciekawe, gdzie jesteśmy. Raczej taka bardziej starówka. Jest Jagiellońska. Więc dobra, to była ulica Jagiellońska, tak? Jagiellońska i druga ulica się nazywa... Dawaj, dawaj, dawaj. Rejnada? Jakiegoś? Reymonta. Dobra, to ma... Ta, Reymonta. To ma większy już sens i to dużo. Tak? Jest git. Czy da się tu jakoś poprawić? Chyba nie. 16 metrów, elegancko. Mamy góry. To z góry, jak mam góry, to nie chce mi się z góry tego klikać. Otmuchów. Ulica Nyska. Wiem, gdzie jest Nysa. Tylko pytanie, czy... Oj, jest Otmuchów. Dobra, nice. Jednak nie skipujemy. Czyli co? No zgadza się, no. Come on. Ale to był bait, dobra. Konopnickiej. Dobrze, dobrze, że w porę się zorientowałem, chociaż i tak ten czas reakcji nie był aż tak wystarczający. Dobra, rozumiem, że tu jest odjazd, tu jest to. To jest Konopnickiej. Dobra, czy jesteśmy gdzieś tu? Czas reakcji nie był zbyt dobry. Mogłem o wiele szybciej to kliknąć. I to jest o wiele lepsza lokacja. Maków Mazowiecki. Pułtusk. Okej, dobra. To już więcej mi mówi. Na południe 3 kilometry. Jest Kleszewo w ogóle. Czy to jest po prostu ten odjazd? Najprostszy w świecie? Wydaje mi się, że tak. Nie będę już tracić czasu. I kolejna runda. Oho. Największy park Termy Krakowskie. No to ciekawe, gdzie jesteśmy. I teraz tak. Bulwar. Tam mamy zamek. I tak, tu byłby ten most i jesteśmy gdzieś tu. Tylko teraz, żeby to dobrze kliknąć. Niedobrze. To jest lokacja typu... Czekaj, ten budynek to nie jest po prostu ten? Czyli byśmy byli dokładnie tu? Chyba tak. Dobra, klikam. Nice. Szybki pinpoincik.
Jakaś totalna... Tam jest jedyna nasza nadzieja, jeżeli nie pomoże, to... Morąg. Jest. Aha, czyli to był bait z tym... W sensie 5, 2, 7? Okej, dobra. Jest Morąg. Czyli to jest budynek. Nie ma pinpointa, niedobrze. Teoretycznie, zobaczymy. Koziołek, chociaż... Piła, okej. Mamy piłę i ulica Ptasia. Okej, mamy tam jakąś informację. Mamy tory, dobra. Tory i droga 11. Jedenastka plus tory. Ja coś... Poznań Koszalin. Okej, czyli to może być od dołu. Tu jest wszędzie jedenastka, okej. Teraz gdzie są tory? Tu są tory, ale one idą wzdłuż tej drogi. Nie ma żadnych torów wzdłuż. Dobra, jak się nazywa po prostu ta droga? To mi wystarczy. Ulica Orla. O, dobra, tu jest Orła. Teraz tak, Krucza, Ptasia, Ptasia. Dobra, jak się nazywało to skrzyżowanie? Krucza z Ptasią. Problem jest taki, że... Dobra, tutaj. Idziemy dalej. Ile już czasu zostało? Ja nie mogę. Muszę się sprężać. Kalisz, 5 km na północ. Jest Kalisz. Objazd do Kalisza. Super. Mamy jakby obwodnicę. O, mamy miasto. Szałe. Jest Szałe. To byłaby ta droga źródlana Kaliska. Ma sens i to bardzo duży. Klikam. Nie, no proszę was. Okej. Dobra, chociaż na zakończenie, na pocieszenie coś prostego. Obrzysko. Jest Ostroróg.
To jest zespół czego? Zespół dzielnicowy. Tu już jest koniec miasta praktycznie. Urząd gminy miasta. Ma sens. Ta, to będzie tu. A jeżeli teraz nie będzie pinpointa, to jest to, co chciałem dostać. Zobaczymy. Come on, come on, come on. Ciężarówka może być ważna. Legnica? Armii Krajowej jest. Jesteśmy na Armii Krajowej. Tak, dobra. 9-4, czyli to może być Legnica. I zaufam, że nawet jest. To jest jakiś Armia Krajowa i wjeżdżam na sam sobie 9-4? No nie wiem. Armii Krajowej. Carrefour. Gdzie jest Carrefour? Lidl, Legnica, Kaufland. Jest Carrefour. Jest Armii Krajowej. Jest kredytu. My byliśmy chyba na Hubalczyków. Albo nie. Zobaczę. I się nie dowiem. Nasza droga się przecina, więc ma sens nawet nasza ulica. Czy jakaś się? Batalionu. Okej, naprawa komputerów. Pytanie, czy tu jest naprawa komputerów? Nie mam pojęcia. Nie wiadomo po prostu. Dobra, coś tutaj się znajdzie. Tu jest skrzyżowanie jakieś. Tu jest lekki zakręt. Jest lekki, dobra. Czyli jesteśmy na tej. Tu jest odjazd, to są dwa bloki. Nice. No i jeszcze jedna, mam nadzieję. 17 na północ. 17 i na prawo mamy 846 Lubieszczów. 846. Tak? 846. Jest 846, 17. Mamy tory na prawo, przejazd jakby. Tu na lewo mamy coś.
Tutaj Agricola, Lublin. Tu byłby wjazd, a tam był przejazd przez tory. Tutaj jeszcze jeden odjazd. I wtedy byśmy byli dokładnie tu. Jest minutnik. Dobra. Koniec. Koniec czasu. Parę domków obok siebie. My jesteśmy przy tym domku bliżej. Dobra, gdzieś tu. Okej, to było jeszcze dalej. A, więc i tak nie ma pinpointa.